Elo, elo, witajcie na moim kanale i jesteśmy znowu w Minecraft 1.17 i tak, no jakby dopiero co wszedłem na świat i o, moje piękne złote jabłko. Rozoruk, no rózor po prostu. Dobra, nie ma siodła niestety nadal, ale mamy naszego pięknego Iron Golema. Chwila, to był Zbychu, tak Zbycha. Nie, Zdzicha. Jezu, mylą mi się. Ale mamy Zdzicha i Nether. No patrzcie, no mam życie na gorąco i w dzisiejszym odcinku chciałbym znaleźć ten teges. No, chciałbym w tym odcinku znaleźć, jak ona się nazywa? No twierdzę. Chwila, rozmnożę muczki, je zabiję, albo w sumie zabić owce, bo w sumie jest ich tyle. Nie mam żarcia. Jagód jest mało, mało, mało. O. Ale za to tego jest dużo. To może przepalone ziemnioki, tak, przepalone ziemnioki zjemy. Dobra, <laughs> to jest pomysł. To pomysł. Dobra, no już jak widzicie wróciłem z podróży, nie to. I no w sumie no dzisiaj teraz już nie będę siorbał, tak postaram się. O, i może od razu przyniesiemy. Ten filmik to będzie on taki, może w sumie będzie taki długi, może zrobimy kilka rzeczy takich. Pogarniamy, no, by było ciekawe. Dla święty kurczoku, dzień dobry, <laughs> dzień dobry święty kurczoku. Wszyscy tu są, wszyscy tu są, dobra, idziemy spać. <laughs> Mam polskiego Minecraft. <laughs> Dobra, ale wiecie co? Ej, a może w sumie teraz myślę tak o dużych rzeczach, bo może byśmy... Gdzie przepalić? Dobra, tutaj przepalimy ziemniaki. Bo może byśmy jednak dzisiaj zdobyli ten śnieg, wiecie. No ten taki sypki, jak... Znaczy nie zdobyli, tylko może znaleźli, wiecie, jakiś zimowy biom. Może będzie gdzieś koło tajki.
No nie wiem, nie wiem. A, i portal. No tak. No portal musimy przynieść, bo... No. A mogłem pójść po tam ten obsydian. Bym nie musiał kopać. Ile? Wow, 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 wow. Co? Co? Chwila, co? Nie. Kurde, naprawdę. O! Jest. Jest. No tak, przecież wykopałem je. W sumie to... Ty. Kompletnie o tym zapomniałem. Ale w sumie chwila. W sumie i tak enchant nie za fajny, ale chyba coś. Czyli nie chcę marnować tego. Nie chcę marnować tego, ale i tak wyciągam go. Dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Ciekawe, gdzie dojdziemy. Dobra, Jezu. Nie, nie, nic nie można. Dawaj, dawaj, dawaj. Muszę to ulepszyć, bo ciągle rąbię w tą ziemię i... Creeper! Oh man! Somebody in the mine. Spadaj. Spadaj, koleś. Creeper! O, super. A i drugi level. No tak, bo zginąłem. Nawet nie pamiętam, co to była za śmierć. Znaczy, no. No. Chwila. Dobra, już. Lecimy z koksem. Gold. Dobra. Chwila.
Chwila. Dobra. Nieważne, już jestem. Zium, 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 zium. Kurde, nie ma irona. Może tam się sprawa polepszyła? Myślicie? Jak myślicie? Ryzykować i pójść tam? Tam był mały zombiak. Dobra, wykopię się na górę. Zbierzemy iron i koniec będzie tego horroru. Znaczy, no horror, bo muszę kopać moim diaks kilofem, który jest praktycznie cały zużyty. O Jezu, o nie. I to po to, żeby go naprawić. Znaczy, głównie. No, może... <gasps> A. Chwila. Iron. Chwila. Chcę być pewien, że nic mnie nie zaatakuje. Dobra, tymczasowo. Bo jestem naprawdę w kiepskiej sytuacji. A chciałem tyle zrobić. Miki, to pomyśl najpierw, zanim coś zrobisz. Nieważne co jest. Dobra. Haha. Dobra, o, więcej jest. Ale na razie nam jest potrzebne tylko, o, ops. Tylko tyle i już wracamy do chaty. Bo zrobię sobie ten ironowy kilof, pickaxe. I no nie! Kurde. Już 8 minut film trwa. No nie. Powinienem pomyśleć. Ach. Dobra. La zium, zium, zium. Nie tu. Chwila. To gdzieś tu. Chwila. Tam. Tak. Aha. Jest. Dobra. Szkoda. Ciekawe by było po prostu... Nie. Chodzi mi o to, że chciałbym bardzo mieć w końcu netherite. Żeby no, mieć wykokszone ity. I w ogóle, bo dawno w sumie nagrywam i sorry za przerwę, ale w sumie Bo nagrywam ten odcinek wtedy, kiedy wysłałem ten z podróży do Netheru 2 i no. Potem będę nagrywał odcinek z Lordowic, więc no. <laughs> Dobra, wbijaj tu. I takie okazuje się, że w piecu jest jeszcze o, nice git, koks. <laughs> Easy. Już jest jeszcze iron. Iron. I że niepotrzebnie harowałem to tyle. Ach, to dzisiaj jakby nie poogarniamy tyle. Ła! O kurde. Tylko nie uderzyć psa. O kurde, nice. <laughs> Kurde. Kurde pele. Kurde pele. <laughs> Dobra, iron przepala się. Dobra, koks. Mam patki, mam. No kurde, craftinga nie mam położonego. Znowu w kopalni. Aż tak znowu w kopalni. Może inaczej to nazwiemy. Ale dobra. Chwila. Dobra, ja bym poszukał tego. Jezu. Tych kwiatów bym się chciał pozbyć. Bo ich jest strasznie dużo. Chwila. Flower Forest. Chwila. Co? Taiga. Ej, bo to było takie... O, <laughs> znowu. Dobra. Idziemy w nieznane. Znaczy mam nadzieję, że nieznane. Że dotrzemy tak daleko po nocy. I nie wiem nawet. Bo chcę po prostu iść, ale o niczym nie myślę. A i to jest morze. Proszę, żeby to było morze. <laughs> Takie, proszę, żeby to było morze. A nie, to jest to, gdzie byłem. Kurde. Kurde. Nie. Chwila. Ui. Płyniemy. Ej, bo czy ja spotkałem? Nie.
Okej. Aha, to było gdzieś tu. Wtedy, kiedy się zgubiłem, to gdzieś tu byłem. I gdzieś tu był ciemny las. Znaczy, no Dark Forest, tak, ciemny las. A teraz chowieczki. Owieczki, chodźcie do mnie tu. Halo, łowca jedna. Łowca jedna. I postaram się. A to jest ta geoda. No, to była geoda, czy nie? Znaczy, ja w tej geodzie byłem już. Czy nie? Byłem. No, przypominam sobie, że byłem, wiecie co? Najrozsądniej jest się zabudować bez pochodni. Tak byłem. I wskakiwać jak popadnie. Dobra. Idziemy na dwór. <laughs> Idziemy na dwór. Godnie! W ogóle się tak zastanawiam, bo zawsze myślałam, że łódka jest szybsza od tego pływania. Znaczy zawsze, od wtedy, kiedy było pływanie. Ale jak zobaczyłem u Dreama na przykład, na jego speedrunach, to łódka nie była w sumie chyba aż tak szybko. Nie wiem. <laughs> Nie wiem. Lamy! Kozaku, co sprzedajesz? <gasps> Niebieski lód lodowcowy. Chwila. Siadaj. Co ty? Kurde, co ty? Ja nic. Co? Strzelać w creepera! Strzelać w creepera! Co ja wam zrobiłem? Co ja wam zrobiłem? Ja przecież nic wam nie zrobiłem. Ja chciałem tylko typa uratować. Jeśli opis jednej grupy mówi prawdę, to będę tutaj tak czekał. Ja mam je 5. No widzisz? Ja nie mogę wejść. Ale mogę. Co ja takiego zrobiłem? No. Lina. I spadamy, spadamy. O kurde. Za dużo potworów.
Trzeba było wziąć to łóżko lub wełnę. Nie, nie wełnę. No wełnę też, ale... Łano! Nad skakać nie umiem! Gin! Zawsze mi się wydawało takie łatwe pokonanie zombiaka. Lecz teraz to jest jakiś horror. Czy to ma być? Zgubiłem się część 2? Nie, to nie ma być. To czarna łowca! <laughs> Czarna łowca. Ui, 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 ui. Kurde, nie ma miejsca. Co za... Dobra, to. Pyk. Jest. Bang. Critical. Powinieneś być w stadzie świń, wiesz, ziomek. Przecież jestem z twojego rodu, co mi wybuchasz? No, zgin! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dobra, ty zgiń. Ktoś zginie wreszcie. Okej, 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 okej. Okej, Ikea. Okej, Ikea. A! Nie, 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 nie. Proszę nie. Dobra. Uciekaj gdzieś ten las. Kurde, że nie mam pochodni. Szybko, szybko, szybko. Łóżko, łóżko. Same time this night. Dobra. Kurde, tego tak szybko się nie niszczy. Dobra. I zjeżdżamy do domu. Nie, tym razem się nie skopię. Tym razem nad przeżyję. Coś. No. Bo mogę się zgubić, zginąć lub przeżyć. O kurde, Enderman. Elo, ziomo. Ziomo. <gasps> O, lolo. O nie, takie znajdujesz diaksy pod wodą na kratce 60. Wiedziałam, że to gdzieś 60 jest. Kurde, ale mam miejsce? No nie mam miejsca. Dobra, wywalmy Enderman. Kurde. Wywalmy to. <laughs> Takie wywalmy to. Dobra, za chwilę będzie odcinek u Lorda. U Lorda? Nie, nie u Lorda, tylko na serwerze Lorda. Ale okej, pyk, pyk, pyk. Za chwilę. Dla was za dzień, ale dla u mnie no. Wiem, co zrobimy pod koniec. Coś, co zawsze chciałem zrobić.
Miki, jakbyś chciał do kibla, to zapraszam.
Dobra, już. Okej, czyli to było to. W ogóle nie powiedziałem, okej. Zrobimy coś w Netherze. Tylko teraz chwila. Łódka. Czy ja nie wziąłem tej łódki? God damn it. Naprawdę? Kurde. Teraz zapomniałem, jak się wyrzuca itemy. Kurde, kurde. Dobra, lecimy. Jedziemy z tym śledziem. A raczej płyniemy z tym śledziem. Tylko że nie mam śledzia. <laughs> Co to jest? Co to jest? Dobra, ej, naprawdę nie mam łódki, wieku słabo. I mam diaks pickaxe. Słabo. Chwila, Gdzieśmy być? Forest, kurde. Znowu się zgubiłem. Niby mam diaksy, ale wcale się nie ulepszyłem. Nie ulepszyłem. To źle zabrzmiało. Wcale nie zmęczyłem. Nie, to też nie pasuje. Wcale nie zacząłem lepiej <laughs> grać w Minecraft. Pasuje. Pasuje. Dobra, tajga, dobra, tajga. O nie, ja pamiętam to. To było gdzieś tam, o tam, tak. No bo pamiętam, że ja też tak wszedłem, tam poszedłem i nie mogłem znaleźć i chyba tam też, no gdzieś tam. Nie. Chwila, chwila, muszę sobie zmienić ustawienia graficzne. Okej, chunki jest spoko. No bo wcześniej miałem jakieś strasznie dużo chunków chyba, no. I chyba dlatego mi lagowało. Chwila, to było gdzieś. Czyli to będzie gdzieś tam w tajce, nie? Gdzieś tam. O tam, tam, tam. Chwila, tylko tu jest tajga? Znaczy, bo tak sądzę, bo raz się już zgubiłem też. Więc tak, to było takie mocne zgubienie. I tam patrzyłem na screenshota i no, był ten teges, jakby, <laughs> znaczy no. No, tylko Miki, żebyś nie zabrał lisom wszystkich jagód.
Elo krowa. Królik! Tak, chciałem królika, ja chciałem. Tylko szkoda, że nie mam mlecza. No chodź tu, śledziu jeden. Królik. No chodź tu, śledziu jeden. Wiecie co? Ja wcale się nie boję tak patrzeć, bo przecież tam na dole jest woda. Gdzie jesteś? Kurde. Czemu zawsze, gdy mam typa, nie mam albo liny, albo... Nie mam albo liny, albo mlecza. Bo o marchewce też nie mówię. Marchewki to bym nie znalazł. <gasps> Piesiu? Czyżby drugi piesik? Kurde, nie wziął tamtej kości. Nie. Wiecie co? Ja czekałem na noc, jakby czekałem w nocy na typów tylko po to, żeby oswoić pieska. Naprawdę. Na szkieleta. I to po prostu było tak, że tak trudno było znaleźć jednego szkieleta. Z innego wypadła jedna kość. Chyba z pierwszego, chociaż nie pamiętam. Potem nie, po prostu był potem taki stres, żeby to był ten piesek, żeby tylko inną kość miał i no. Chwilę dotarłem do chaty. Ech. Filmik już jest długi, a ja nawet nie wiem, czy jestem w okolicach chaty. Chwila. Ja jestem w okolicach chaty. Jestem w okolicach domu, tak? Pamiętam, to gdzieś tu było. Pyk, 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 pyk. Kurde, to gdzieś tu było, ale nie chcę już tego nagrywać. Tym akcentem, spadającym akcentem. Chyba się pożegnamy. No na razie. No ale tak, to gdzieś tu jest. Tak pamiętam to drzewo. Dobra, zjadaj te jagódki. Dobra. To gdzieś tam. Ała! Już nie jestem przecież kozą.
I nie mam tej zbroi z Minecraft Dungeons. Kurde. Nie mam już tentegesów, jagód. Ale mam pyry przecież. Kartofle. Kartofele. A! <laughs> Wiecie co? Wiecie, jak się sikałem pod koniec? <laughs> Sikałem. Ale nie no, naprawdę to było takie, że lecę, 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 żeby tylko nie uderzyć i nie uderzyłem. I koks. W ogóle wiedzieliście, że trujący ziemniak daje więcej punktów głodu niż zwykłe? Patrzcie. Taki trujący ziemniak daje 1. <gasps> Znaczy nie zatrułem. A taki zwykły suchy daje... Znaczy 1. No 2 w sumie. A taki zwykły daje 1. Przepraszam. Kurde. I co, zbliża się kolejna noc? A ja jednak się znów zgubiłem. O kurde. Ła! <laughs> Dobra. A więc tak się pożegnamy. Chociaż już praktycznie wiem, gdzie jestem, to nie będę tak mocno szukał. A więc jednak nie zrobiliśmy tych rzeczy w netherze. Smutek. Pa!